Witam Was, ja jestem Daniel Hiper, a to jest moja seria z Minecraft. Jesteśmy aktualnie w jaskini, bo troszeczkę przed nagraniem schodziłem i znalazłem jaskinię i postanowiłem to nagrać. Jest to już mój drugi odcinek. Mam nadzieję, że pierwszy dało się jakoś obejrzeć, że nie było tak źle. Mam nadzieję, że ten będzie już lepszy. Troszeczkę pozwiedzamy tą jaskinię tutaj. Niestety chyba nie wziąłem... Oj, nie wziąłem drugiego kilofa. Muszę szybko narzędzia zrobić. Znalazłem owcę różową. Pałętała się gdzieś niedaleko naszej, że tak powiem, jaskini małej, którą żeśmy sobie wykopali w poprzednim odcinku. Okej. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. No chyba, że w ogóle jej nie słyszycie. No. Ten odcinek może trochę nudny. Nie będę też wszystkiego wykopywał, najwyżej po nagraniu sobie przyjdę i wszystko pozbieram, nie będę was zanudzał. W następnym odcinku myślę, że już coś zbudujemy. Może nasz pierwszy domek, bądź coś innego, ale chyba raczej nasz pierwszy domek. Chyba że jaskinia będzie na tyle obszerna, że będę musiał podzielić ją na party, bo niestety mam jeszcze limit odnośnie czasu odcinków, więc zobaczymy. Jaskini dużo nie spenetrowałem. Jest prawie że nic nie zbadana. Jest niedaleko, znaczy praktycznie obok dżungli. Co najśmieszniejsze, wejście do jaskini jest przez wodę, co rzadko się zdarza, że jest jakiś tam zbiornik wodny, a zaraz przy brzegu jest dziura, spływa się na dół, jest się jaskinia. Jaskinia jest nawet spora. Tam za chwilę wam pokażę, jak się tutaj dostałem. Tylko, oj, właśnie. Chyba jest nawet noc i pada deszcz. Ach.
Tu jest dziura, tam na górze normalnie jest zbiornik wodny, a tutaj jest ląd. Wpakowałem się w jakąś dziurę. Troszeczkę klatkuję. Tam jest krótki korytarz, nic ciekawego tam nie było. Ściągniemy sobie miecz, albo jeszcze zrobimy sobie pochodnie, zanim tu nikt mnie nie atakuje. Mam już troszeczkę węgla, nazbierałem. Dobrze, mam dość pochodni. Rozświetlmy to tu trochę, żeby tam się nic nie zespawnowało. I chodźmy dalej, sprawdźmy co tutaj na górze. Zastanawiałem się, bo tu jest w miarę ładna, regularna, że tak powiem, dziurka. Żeby jej tu tak nie wykończyć i nie zrobić sobie tutaj swojego domku. Tak pod ziemią, niedaleko wody. A najwyżej jakąś wieżę na górę wypuścić. Obserwacyjną. Bo nie wiem, czy będę budował jakiś wielki dom, jak i tak nie będę praktycznie z niego korzystał. Zresztą tak zawsze jest. O. A, tutaj już byłem. Dobrze. Idziemy dalej. Przejdźmy tu. O, znowu ten deszcz. No nic, jesteśmy w jaskini, nie powinno nam zbytnio przeszkadzać. O, tu dalej nie widać. Większość surowców będę omijał. Przyjdę potem po nagraniu i pozbieram. O, tu obóz. Czyżby? Wyciągnąć miecz gram akurat na normalu. Tak, dobrze. Ach, co ja robię? Oj, o, surowce są, tu się później pozbiera. Idziemy dalej, pozwiedzamy. Moby też tu są, dają o siebie znać. Trochę ich wymordowałem, co widać po moim levelu. Mam nadzieję, że audio i obraz będą lepsze niż w pierwszym odcinku. Troszeczkę to ogarnąłem, przynajmniej tak myślę. I powinno być lepiej, nie powinien być obraz taki mały. No, to też ładne pomieszczonko nawet. O, jakiegoś szkieleta. Oj, już do mnie się tak strzela. Ach. Oj, lagi, lagi, lagi.
Okej, chodźmy dalej. Pochodnia w dłoń. O, tu właśnie stąd spadłem. Do tego węgla to jest tutaj pochodnie. O, tam na drugiej stronie też coś jest, ale to później spadamy. Poglądamy po kolei tutaj te korytarze. No. Coś mi tu jakiś ząbek charkocze. Tutaj żeśmy byli. O, tutaj jest. Ja się tam zespawnił, no nic. Nieważne. Skoczymy sobie tu, postawimy sobie kobla. Sprawdźmy tutaj. Nie spotkałem tutaj w jaskini jeszcze creepera żadnego. Pająki, kostki, zombiaki norma, ale creepcia żadnego nie... O! Grzybki. Może i dobrze. Oj, tu nic nie ma. No, coś... Ach. Licha ta jaskinia, jeśli chodzi o jej rozmiary. Gdzie ją można łatwo przerobić, nie trzeba dużej ilości miejsc zatykać. Beczkę węgla sobie wykopiemy. Sobie tutaj później przyjdę i pozbieram. W nagraniu nie będę was zanudzać. Chodźmy dalej, zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Chyba już cała jaskinia, tam na dole jeszcze coś jest. To tutaj skoczmy do wody. Trochę nierealistyczne to... O, gdzie łatwo się można wydostać. O. Tutaj też, jak widać, nic chyba nie ma. Troszeczkę żelaza jest. Ach. Nic, chyba pójdziemy, poszukamy następnej jaskini. Bo ta za duża nie jest. Oj, zombiak! Ach, zdążyłem, refleks. Troszeczkę mnie laguje, to pewno przez nagrywanie. O, tutaj jeszcze ciemno jest, zobaczmy. Słyszałem kostka gdzieś się tu. Gdzieś się tu kostek szamota. Raczej tłucze z kimś.
Zobaczmy to. Ładne schodki obok wody. Woda jest troszeczkę irytująca. Wejdźmy na górę. Zobaczmy, że coś ciekawego będzie. No, to chyba będzie wyjście. O, wyłaź. O. No, zaczynają się nam pochodnie powoli. A może jednak nie. Powoli kończą się nam pochodnie. Ale mamy też węgla. Sobie możemy łatwo to robić. Pochodnie to nie problem. Gorzej było, jakbyśmy drewno nic nie mieli. No. Wyjście na górę, wyciągnijmy sobie miecz. O, jesteśmy na bagnie. Zombiaczyna tam chodzi. Troszeczkę mi klatkuje, wezmę sobie tą wełnę tu. Wyciągnę z czego drugi miecz, potem mi się już kończy. Kostek mnie chyba jeszcze nie widział. Tutaj jest właśnie to miejsce, wejście do jaskini, w którym wszedłem. No widzieliście, no duża nie jest. Ale zawsze coś. Oj, coś mi strasznie klatkuje. To pewno przez ten deszcz. O, tu taka ciemna grota, rozświetlimy ją tu. O, się naprawił ten bug. O, tu widzę mnie zombiaczyna próbuje zajść. Oj, i Kiripcia przyprowadził. Oj, pierwszy kabum. Załatamy to tak powierzchownie, żeby nie było tej okropnej dziury. Oj. Pójdziemy do domu. Prześpimy się, bo jest... Oj, wstaje dzień. Oj, niedobrze. Czy dobrze, że wstaje, ale niedobrze, bo się nie prześpimy. Nie pozbędziemy się tego irytującego deszczu. No nic. Nie, zapada zmrok. To chyba dobrze, dobrze. Idziemy do naszej norki. Tam się zabunkrujemy, prześpimy. Poczekamy, aż nastanie dzień.
Jak stoimy z czasem? O. Tu są świnki, tu są te owce, ta różowa. A to jest zaraz nasza dżungla. Wezmę sobie ją tu przystrzygę. Muszę następnym razem ustawienia troszeczkę, bo przy nagrywaniu troszeczkę laguje. W szczególności jak jest ten deszcz. Pogolimy sobie tu. O, przestało padać, jak dobrze. Okej. Idziemy dalej. Tu zaraz jest nasza jaskinka mała. No. Już jesteśmy prawie. Plum. Idziemy po lodzie. Po lodzie się strasznie śmiesznie chodzi. Laguje, laguje. Niedobre lagi. Dobrze, jesteśmy. Tutaj zrobiłem takie pomieszczonko na łóżko. W razie czego można było się zamknąć. Czasami są bugi z tym. Czy kiedyś były. No. Dobrze, szybko robimy łóżko. Sobie tutaj. Dobrze, chodźmy na zewnątrz. Całą noc spędziliśmy praktycznie w jaskini. O, dobrze. Tu spać są krowy. Idziemy dalej. Ach, nieładnie laguje. Muszę jeszcze ustawienie zmienić. Kałamarnicę. O, pustynia. Tu się składa, będzie skąd piasek brać. Na szkło i PP. Kaktusy. Myślałem, że ta jaskinia będzie większa i zajmie jakiś odcinek 2. A tu kicha. Oj, wiem teraz spadł.
Generator ciągle mnie zaskakuje. Śnieg, a tu nie pustynia bez wody, a tu normalnie śnieżek jest. Lód. Tu znowu pustynia wchodzi. Kaktusy rosną. Ale generator w Minecrafcie i tak jest spoko. A jeśli byście chcieli, dajcie znać w komentarzach, to mógłbym wgrać jakieś mody dla urozmaicenia rozgrywki. No, ten odcinek był taki, no, troszeczkę chaotyczny. Chodźmy w naszej dżungli. Mam nić jakieś. To może zrobię wędkę, coś złowię i może jakiegoś ocelocika oswoimy. Może się nam przydać. No. Dobrze. Zróbmy sobie patyki. Mi się już skończyły. Dwie nitki. Dobrze, mamy wędkę. Sobie muszę zrobić porządek w inwentory. To może zrobię skrzynkę. Nie starczy mi drewna na skrzynkę, dobrze. Idziemy do dżungli. Miecz w gotowości. Lub jakiś niedobry stwór chciał nas zaatakować. Idziemy. Och, nieładnie laguje. Krzaczory. Tutaj jest jakaś rzeczka. Zbiornik wodny. Spróbujemy złowić jakąś rybcię. Szukamy ocelota. Ach. Coś te ryby nam nie chcą brać. No nic, w połowie po nagraniu.
Nie mam na razie pomysłu, co byśmy tu teraz zrobić. Myślałem, że jaskinia będzie większa i zajmie odcinek, może dwa. Niestety nie była taka obszerna. To może zakończymy nasz drugi odcinek, a w następnym weźmiemy już się za budowanie naszego domku. Ewentualnie za zrobienie go tam w tej jaskini, gdzie wam pokazywałem, którą żeśmy zwiedzali przed chwilą. Mogło być to fajne. Znowu pustynia. Chciałbym sobie wgrać na Creative i zobaczyć, jak to ten teren dookoła wygląda. Albo w następnym odcinku zrobię zaprawę. O, co to za śmieszna konstrukcja. Co to ma być? Ja tu tego nie budowałem. Jakaś jaskinia czy co? Jakaś studnia? Warkoczą zombiaki. Zagadkowe. Możecie mi wierzyć, naprawdę tego nie wybudowałem. Nie byłem tutaj. Świat mi się dopiero wczytuje. Nawet. Ktoś mi powie, co to ma być. Jakieś takie... Jak nie wierzycie, mogę wam dać seeda i sobie sprawdźcie w tym miejscu za dżunglą. Macie kordy od razu. Ach, zasłania tu. Masakra. Wcześniej takiego czegoś nie było. Dali to? Oj. Teraz nie wyjdę, tak? O, wyszedłem, dobrze. Zagadkowe i charkocze mi koło tego, gdzieś jaskinia pod dołem jest, czy co? Tu rzeka. Dobrze, to będziemy kończyć ten odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie. W następnym odcinku zwiedzimy sobie tą jaskinię. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Tanio Hiper. Na razie.